Jesteś później godzinkę jakoś.
To zaczynamy już.
Już?
E, dzisiaj będę mówił o pewnej takiej ciekawej rzeczy.
Tak jest.
E, w Biblii jest dużo o tym, co Bóg mówi o miłości do nas, o tym, co Bóg kocha, co Bóg lubi u nas.
Amen. Tak jest.
Ale jest też taki fragment w Biblii, w którym jest mowa o tym, czego Bóg nienawidzi, jakich postaw Bóg nienawidzi. I o tym dzisiejsze będzie słowo. Będzie słowo. Otwórzmy sobie przy, Księgę Przysłów czy Przypowieści sześć e, i szesnasty werset.
Okej.
Nie, to czytam teraz. To jest, jest sześć rzeczy, których nienawidzi Pan.
Wow.
Siedem budzi w nim odrazę. Wyniosłe oczy, kłamliwy język i ręce, które przelewają krew niewinną.
Amen.
Serce, które knuje złe myśli, nogi, które spiesznie biegną do zła, fałszywy świadek, który mówi kłamstwa i ten, który sieje niezgodę. I teraz omówmy sobie te rzeczy. To jest taka lista siedmiu e, wymienionych rzeczy. Jeszcze dla przypomnienia to jest dumne oko, język oszustwa, ręce, które przelały niewinną krew, serce, które wymyśla plany nieprawości, stopy, które pospiesznie biegną na utrapienie, świadek oszustwa, który wdycha nieprawdę. I tu jest taka ciekawostka, to siódme to jest ten, który odrzuca spór między braćmi. Tam w Księdze Przypowieści jest napisane, żeby nie powodować sporów, a ja wczytywałem się w inne tłumaczenie, gdzie jest napisane, że czasami można odrzucać spór między braćmi i tym niszczyć po prostu porozumienie. Ale to dojdziemy o tym pomalutku. Czyli pierwszy fragment to jest dumne oko. To jest tak zwany duch pychy i samowywyższenia. Jest to związane, w ogóle te wszystkie fragmenty są związane z tymi narodami, które niszczyły Izrael. I ten właśnie to dumne oko jest związane z duchem narodów Amorytów. Oko jest tak zwane duchowe, związane z wydawaniem sądów. Pan mówił, że często ci Amoryci właśnie mieli tendencję do patrzenia w dół, z góry na innych ludzi, do umniejszania, ignorowania każdego, kto wyglądał dla nich na kogoś mniejszego i nieistotnego. Ja właśnie <laughs> jakiś czas temu, tak na swoim przykładzie powiem, że mieliśmy taki fragment, fragment życia z żoną, gdzie sprzątaliśmy w kościele. Przez rok to było sprzątanie i zauważyliśmy, że gdy zaczęliśmy sprzątać, to były takie osoby, które patrzyły na nas gorzej. Które patrzyły na nas, że jesteśmy mniej warci.
Amen.
I pomimo, że, że ludzie dawali do nas, wielcy słudzy Boży, pastorzy czy pas, prorocy dawali do nas wielkie słowo, to gdy ci ludzie patrzyli, że my jednak sprzątamy jednocześnie mając to wielkie słowo, to myśleli, a to się pewnie nigdy nie spełni to słowo, nie? Będą sobie tak sprzątać całe życie. Ale my gdzieś w sercu wiedzieliśmy, że Bóg doprowadzi do takiego czasu naszego wywyższenia, że będziemy kiedyś robić wielkie rzeczy dla Boga. To był taki mały epizod. Ja nawet się cieszę, że my tam sprzątaliśmy, bo uczyliśmy się pokory w tym czasie.
Amen.
Niektórzy z nas znają nawet takich pastorów, którzy układali kiedyś krzesła, teraz są pastorami, tak? Także jest to dobry przykład, żeby w pokorze służyć w jakimś kościele, bo Bóg będzie mógł przez to nas wywyższyć.
Tak jest.
Właśnie ci Amoryci są tak często samo, samozadowoleni, że szybko drwią z tych małych ludzi w lekceważący sposób. Często widzimy właśnie takich ludzi wkoło nas, niby to są chrześcijanie, ale od razu wchodzą w taki poziom wywyższenia i traktują innych gorzej, tak? Często jakiś pastor na przykład, gdy dostanie posługę pastorską, czuje się tak ważnym liderem, że zaczyna innych już napominać jako niższych od siebie. A sług-, sługą powinien być taki pastor, przede wszystkim sługą, tak?
Tak jest. Amen. Tak jest.
A nie jakimś władcą, królem, nie jakimś przywódcą koszar, jednostki, który będzie nas napominał, tak?
Amen. Tak. Halleluja.
Ale sługą. Powinien, pastor powinien nawet umyć, umyć nogi swoim ludziom, żeby pokazać, w, jak, w jaki sposób im służy, że on ich kocha, że miłość jest najważniejsza dla ludzi.
Amen. Tak jest.
A nie to, żeby pokazać, że jest nieomylnym władcą. Druga część to jest język oszustwa. Tego też nienawidzi Pan. Nienawidzi, gdy ludzie przekręcają prawdę, aby pasowała do emocji, aby pasowała na przykład Słowo Boże. Często są tacy ludzie, którzy e, głoszą Słowo Boże, a jednocześnie chcą swoją myśl przekazać i do, dostosowują Słowo Boże do tego, co oni sobie wymyślili. Czyli tak naprawdę nie jest tak, że sobie powiedzą słowo i chcą się podporządkować jemu, tylko wymyślą swoją jakby naukę i słowa do, dopasują sobie ze trzy werseciki i uważają, że ich nauka jest najważniejsza. A to jest właśnie zwiedzenie. My musimy najpierw jakby przeczytać całe słowo, zobaczyć, o czym to słowo mówi i na podstawie iluś tam wersetów tworzyć naukę, która jest zgodna z resztą słowa.
Amen. Kontekst.
A nie tak, że wybierzemy sobie kilka wersecików, żeby dopasować do własnych poglądów. Nie, mo- nie możemy w ten sposób robić. I tak właśnie nauka, która jest niewłaściwa, często zwodzi ludzi. Że pastorzy i nauczyciele muszą być odpowiedzialni za słowo, które głoszą, żeby nie było tak, że będą zwodzić ludzi, bo na końcu Bóg może ich ukarać. Nie wiem, może nie pójdą do piekła, ale będą mieli, jakby na sądzie będą mieli powiedziane, że zwiedli wielu ludzi, którzy być może odeszli nawet do piekła przez nich.
I dalej, kolejna rzecz, której nienawidzi Pan, to są ręce, które przelały niewinną krew.
Mhm.
To jest tak zwany naród Jebuzytów. Jebuzyci byli mordercami, którzy nie zastanawiali się dwa razy nad przelaniem niewinnej krwi, aby wyegzekwować swoje prawa. Jebuzyci byli tak zwanymi sędziami, którzy nie cenili ludźmi, których e, często osądzali. Nie zdawali sobie sprawy, że celem osądów jest e, takie manifestowanie mm, wrodzonej e, wartości i potencjału innych.
Mhm. Tak jest. Mistrzostwo.
Często ci ludzie podważają wartość innych ludzi, uważają siebie za wyższych, a innych uważają za kogoś mniejszego.
Pozycja, nie?
Na przykład jeżeli ktoś już dochrapał pozycji lidera, no to innych <laughs> nie wpuści na tę pozycję lidera, żeby, żeby im pokazać, że oni są wyżej.
Tak jest.
I często będą na przykład mordować to słowo prorocze, które inni ludzie będą mówić do nich. Ktoś będzie mówił w Bożym Duchu słowo prorocze do nich, a oni stwierdzą, że nie mogą się temu poddać i, i zdyskredytują takie słowo. To jest właśnie przykład takich morderczych Jebuzytów. Dlatego które ręce, które przelewają taką niewinną krew, czy to w duchu, czy w rzeczywistości, są nazywane takimi jebuzyckimi rękami, których Bóg nienawidzi.
Duch Jebuzy.
I dalej idąc, czwarta rzecz, której Bóg nienawidzi, to jest serce, które wymyśla plany nieprawości. Widzą wszystkich wkoło siebie w kategoriach tego, co mogą z nich wyciągnąć. I będą nieustannie planować, aby uzyskać to, czego chcą od innych w łatwy sposób. Ja też spotkałem wielu takich chrześcijan, którzy tak naprawdę nie traktowali mnie z miłością, nie chcieli budować relacji, tylko przyszli do mnie, żeby załatwić jakiś interes, tak, żeby siebie wywyższyć, żeby zbudować swoją służbę. I musimy uważać na to, abyśmy my sami nie byli takimi ludźmi, którzy chcą innych wykorzystać, chrześcijan, tylko po to, aby zbudować swoją własną służbę albo wzbogacić się materialnie. Ja widziałem też wielu takich głoszących, którzy yy, po prostu głosili Ewangelię po to, żeby zbudować swoją własną służbę, swój własny majątek, żeby mieć odrzutowce. To jest w ogóle przekłamanie Ewangelii Jezusa, że ludzie kupują sobie odrzutowce, obwieszają się jakimiś pierścieniami, że nie potrafią się schylić do tych chrześcijan, którzy są w Afryce. Ja słyszałem o takim ewangeliście, który mówił, że każdy chrześcijanin musi być mega bogaty i on też szedł w to mega bogactwo. A później go zawieźli do Afryki i tam e, zobaczył, że, że mnóstwo chrześcijan jest biednych, tak? I wtedy coś mu się w głowie poukładało, że chrześcijanin nie musi być mega bogaty, aby być błogosławiony przez Boga, że ludzie mogą być błogosławieni także przez to, że, że są w biedzie, a jednak Bóg im błogosławi z dnia na dzień, że mają co do jedzenia, mają się w co ubrać, nie muszą latać odrzutowcami, żeby pokazać, że są z Bogiem.
Kolejny fragment to jest piąty punkt. Stopy, które pospiesznie biegną na utrapienie, nakładają na siebie i innych wielkie ciężary, jakieś opresyjne metody, które opierają się nad ludzkim wysiłku. Gdy biegną przez życie, nie biorą e, pod uwagę nie, e, niewidzialnych celów i woli Boga, tylko po prostu sobie podchodzą w ten sposób, że muszą sami wypracować sobie to wszystko. Tworzą jakieś koszary, są dowódcami, tworzą liderów, którzy mają być super posłuszni, idą do przodu i, i każą tylko ciężko pracować. Ale nie pytają Boga, co mają robić. Nie pytają tych ludzi, co chcieliby robić, po prostu mówią im, masz robić to i to, masz być posłuszny, a to, co ty masz swoją indywidualną prawdę w, w swoim życiu, co ci Bóg pokazał, to jest dla mnie nieważne, ja jestem dla ciebie najważniejszy. I to jest właśnie e, takie zwiedzenie. To są stopy, które biegną na utrapienie, którzy zwodzą innych ludzi. Nie możemy się zgadzać z tego typu liderami i my nie możemy wchodzić w tego typu pozycje. Nawet jeżeli jesteśmy teraz małymi ludźmi, a kiedyś dojdziemy do pozycji liderskiej, to musimy pamiętać o tym, aby traktować z ludźmi z szacunkiem, bo każdy z nich może być w przyszłości liderem, pastorem, nauczycielem, apostołem.
Amen.
I okażmy każdemu szacunek.
Amen.
Szósty punkt to jest świadek oszustwa, który wdycha nieprawdę. To są tak zwani prorocy, którzy przemieniają się, tak zwani hetyci, którzy błądzą, którzy przemieniają się w, ja bym to nazwał w dzisiejszym świecie, w duchu mówią, że oni wszystko mówią od Pana, wszystko co wymyślą mówią od Pana, nawet jak coś wymyślą z emocji czy z ciała, to mówią od Pana. Jeżeli ty im mówisz, że to nie jest od Pana, to nie masz prawa tego powiedzieć, bo wszystko co oni mówią jest od Pana. I tego typu mówienie, że wszystko co wymyśliłem jest od Pana, musi być według mnie napiętnowane i każdy człowiek musi rozważyć w swoim sercu i z Biblią, czy to, co słyszy od Boga, jest na pewno od Niego. Bo tak jak wiemy, mogą być trzy źródła. Możesz coś uzyskać od Boga, możesz coś wziąć od siebie, albo możesz wziąć od diabła. Więc zanim będziesz naciskał na innych, że mają przyjąć coś, bo, bo to jest od Pana, to sprawdź to w Słowie Bożym, czy czasem nie błądzisz, czy nie wchodzisz w zwiedzenie.
Słyszałeś, Krystian? Amen.
I to, i to, co mówisz, czy jest zgodne z prawdą i z wolą, z wolą Bożą. Bo ja nawet sam z siebie myślę, że połowę tego, co, co wymyślam, to może być ode mnie, dlatego ja, ja staram się nie mówić, że, że wszystko jest od Pana. Staram się pilnować swojego serca i być bardzo krytyczny wobec tego, co wymyślam.
I na końcu jeszcze jest ten fragment taki kontrowersyjny, bo tu jest powiedziane w tym fragmencie, żeby nie wszczynać sporów między braćmi. A ja jakby doczytałem się do takiego, e, e, do takiego e, tłumaczenia, gdzie jest napisane, że ten, który odrzuca spór między braćmi. O co tutaj chodzi? Że często są tacy ludzie, spotykamy takich ludzi, że dwóch braci zaczyna się w czymś spierać i, i nie jest to jakieś agresywne, nie kłócą się jakoś w tym, ale zaczynają się spierać w jakieś myśli, a ktoś im mówi, da, dajcie sobie spokój, już wszystko dobrze, Pan Jezus was kocha, <laughs> nie, nie wnikajcie w to, nie?
Ty, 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 ty.
A właśnie tak jest, że często debata między braćmi powoduje to, że mm, temat jest bardziej rozwijany, że temat wchodzimy w jakieś szczegóły i dowiadujemy się, co myślimy i może się okazać, że my w ogóle nie jesteśmy w żadnej jedności tak naprawdę, tak?
Tak jest.
To jest tutaj w naszej grupie, często żeśmy to przerabiali przez miesiąc i myślę, że, że te nasze dyskusje dały nam wiele do myślenia.
Sebastian, słuchaj.
Mogliśmy zobaczyć, w czym błądzimy, w czym mieliśmy rację, a w, w czym jeszcze nie wiemy tak naprawdę, czy jesteśmy w prawdzie, czy nie. Także to, to tyle na dzisiaj. Chwała Bogu za te siedem rzeczy, których On nienawidzi i abyśmy tego więcej nie robili. Amen.
Amen. Woo!